że e, uchwała krajobrazowa musi być przez kogoś egzekwowana. Sam pan zdaje sobie sprawę, jak to wygląda.
Że jest.
Więc jest to jakiś sposób. Wiele miast, na przykład w Kraków teraz. Widział pan, co się dzieje w Krakowie? Jak pięknie uchwała krajobrazowa
No co się dzieje takiego w Krakowie? Codziennie
Zaczęła działać.
funkcjonuje.
jeżdżę, co się tam dzieje takiego?
Zaczęła działać uchwała krajobrazowa, poznikały, poznikała większość, większość reklam, która była postawiona legalnie, nielegalnie, różnie.
Na górę Borkowską.
Rondo Matecznego się odsłoniło chyba, tak? No między innymi to taki widoczny, tam był jeden z widocznych przykładów.
Tak, no to jest najczęściej pokazywany.
I Góra Borkowska.
Góra Borkowska, wreszcie widać, co się dzieje za.
I do tego potrzebny jest plastyk, tak? Etat plastyka, tak?
Pewnie nie byłby, gdyby uchwała krajobrazowa była egzekwowana, a niestety nie jest w Tak?
Znaczy plastyk między innymi to realizuje, czy może realizować, tak, bo to Państwo to określacie jakby zakres, możecie to określić zakres jego kompetencji, natomiast on też wydaje um, opinię właśnie w stosunku do, do remontów, które się odbywają na przykład w
Może.
Ale architekt wydaje w tej chwili, no przepraszam
centrum miasta i tak dalej.
No ale jak wydaje?
bardzo, po co jest potrzebny akurat plastyk? Nowy etat, możecie mi Państwo powiedzieć?
Po to, żeby ktoś egzekwował tą ustawę. Proste. No bo jeżeli nie ma takiej osoby, to wygląda to miasto jak wygląda nadal, nie?
Nie, proszę Państwa, to jest właściwość architekta.
Znaczy jeżeli, jeżeli chcemy postawić na tą uchwałę, tak jak Państwo tutaj sugerujecie, no to mamy to w osobnym punkcie, bo mamy tutaj jest ten punkt właśnie wdrożenie, egzekwowanie zasad uchwały krajobrazowej, więc ewentualnie możemy zrobić tak, że tutaj w ramach właśnie odpowiedzialności, rozumiem, architekta, tak?
To jest właściwość architekta. No ale to, proszę Pana, to jest określone wszystko. Państwo w wielu tych punktach wchodzicie we właściwości określonych urzędników. Tak naprawdę.
No tak, dlatego to jest.
No ale to, przepraszam bardzo, w dwa tysiące dziesiątym roku, nie wiem, czy Państwo zdajecie sobie sprawę, było zatrudnionych w tym urzędzie siedemdziesiąt osiem osób. W tej chwili jest zatrudnionych już trzydzieści pięć osób więcej. Kto za to płaci? Podatnicy, kochańcy. Później się Państwo dziwicie, że młodzi uciekają z Bochni, że ich nie ma. A przepraszam bardzo, ale sami tutaj, ja na tym, w tym spotkaniu uczestniczę i słyszę, tu jeden etat, tu jeden etat, prawda, które, etaty, które w ogóle nie są właściwością samorządu.
Jak to plastyk
I tworzymy nagle coś, Państwo proponujecie, żeby coś stworzyć, po prostu nowe, nowe etaty przede wszystkim, żeby uatrakcyjnić miasto. No sorry. Od czego mamy architekta?
Znaczy powiem tak, są dwa miejsca faktycznie, gdzie...
Może należy zweryfikować to, co obecnie istnieje, skoro to nie działa, tak?
Ja chciałem dodać.
Skoro trzydzieści etatów więcej.
Ale przepraszam, uważa Pani, że to jest takie fantastyczne, a wiecie Państwo co... Ja byłem tutaj na dyskusji, kiedy mówiono o uchwale krajobrazowej. Wiecie Państwo, do czego się, czym się skończyła ta dyskusja? Tym się skończyła, że zaczęło, że osoby, które były na tej sali, zaczęły dzielić łupy.
Naklejkami reklamowymi.
Oszacowano, że koszty reklam to jest dwa miliony złotych i kto ile weźmie. A tak naprawdę ci, którzy najwięcej pyskowali, to jeszcze do dzisiaj, jak Państwo pójdziecie sobie w pobliżu dworca, no to mają wywieszone reklamy na obiektach, które są zresztą własnością gminy miasta Bochnia. O czym my mówimy?
I tutaj pan chciał podnieść ręki.
O czym my mówimy? Tak.
Tak, bo chciałem zwrócić uwagę, bo pan przewodniczący tutaj mówił o zwiększeniu liczby urzędników, ale to chyba nie jest tak, że ta liczba urzędników zwiększyła się, bo ktoś miał takie widzimisię, tylko należałoby się zastanowić, ile jest przepisów więcej, które państwo musicie egzekwować. I jak rozumiem, ci urzędnicy są również w tym celu powoływani, prawda? Bo nie zmniejszyła się liczba obowiązków miasta ani przepisów względem tego, co było dwanaście lat temu. A tak jak tutaj koledzy zauważyli też, no to ta uchwała krajobrazowa nie jest egzekwowana jakoś powszechnie na przykład. Ja w Krakowie akurat bywam bardzo często i tam pierwszego lipca wprowadzono ten zakaz, że już te, te reklamy powinny zniknąć i w tego, tym samym dniu one zaczęły masowo znikać. I pytanie, to można tutaj jakieś dobre praktyki podpatrzyć od miasta Krakowa, kto za to płaci, za usuwanie tych banerów, usuwanie tych konstrukcji metalowych, które są też demontowane.
Jak to wygląda?
Bo rozumiem, że przecież nie będą urzędnicy tutaj y, ściągać osobiście banerów i chodzić z nożyczkami po mieście, no ale ktoś w Krakowie to robi i ktoś y, opłaca tych, te osoby, które to egzekwują, prawda?
Okej, proszę Państwa, tylko już oddam głos, tylko taki komentarz, bo wydaje mi się, że bo chodzi nam o to samo, a, a i rozumiem, że nam chodzi na sali przynajmniej jakby i taki był zamysł, żeby właśnie egzekwować, tak jak już tu kilkukrotnie padło, tą zasadę, te zasady wynikające z uchwały krajobrazowej. Jeżeli tak, to faktycznie ten plastyk miejski ma, to może być jego zakres, natomiast no, bardziej skupi się, tak jak powiedziałem, na takim opiniowaniu, jakby no, no, tak jak jego funkcja, tak, pewnej estetyki przestrzeni, tak? Więc jeżeli nam chodzi przede wszystkim, na tym się chcemy skupić, na uchwale krajobrazowej, no to faktycznie możemy wtedy nawet dopisać tego architekta, żeby on tutaj był w odpowiedzialności, no i jakby tego pilnować, tak? Więc, więc może to jest rozwiązanie, tak? Bo rozumiem jakby argument też, wszystkie argumenty są słuszne tak naprawdę, ale, ale o tym, o powoływaniu osobnego stanowiska, jeżeli działa, nie działa, ale jest, tak?
Jeżeli mogę, jeżeli mogę, etat plastyka miejskiego w Krakowie działa od wielu lat i on ma zakres kompetencji niezwykle szeroki, bo nawet udając się na rynek krakowski, żeby wziąć udział w wydarzeniu, które miasto organizuje, żeby była jasność, to cały wygląd stoiska trzeba było uzgadniać właśnie z tym plastykiem miejskim, więc on ma rzeczywiście bardzo szerokie kompetencje.
Więc, więc chodzi o to, żeby go tu wyciągnąć do targów.
Natomiast jeżeli chodzi o konserwatora miejskiego, zabytków, bo jeszcze konserwator się trochę pojawia pewnie szkolenie, to tutaj akurat się będę zgadzała z panem przewodniczącym, bo nie ma takich przepisów, którzy, które by na poziomie gminy y, dawały jakąś rękojmię takiemu pracownikowi, y, którego tak etat się będzie nazywał, żeby on mógł egzekwować y, takie zachowania, takie rzeczy, y, które w mniemaniu naszym i ogólnym takim y, wydaje się, że powinien on robić, czyli to, co robi konserwator zabytków, Urząd Konserwatorski Krakowski, czy jego tarnowski oddział. Więc tutaj no, nie ma takich przepisów, które by dawały umocowania takiemu pracownikowi.
To tutaj, jeżeli można, ja bym polemizował jako praktyka, który prowadzi liczne spory z konserwatorem krakowskim i tarnowskim, przede wszystkim w zakresie tutaj obszaru miasta Bochnia, to mm, powiem tak, strona takiego postępowania często zdana jest na widzimisię konserwatora tarnowskiego. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli próbuje się powołać biegłego, który znałby historię miasta Bochnia, który byłby w stanie przedstawić jakieko, jakąkolwiek swoją opinię, czy tutaj na etapie postępowania przed konserwatorem krakowskim, czy przed delegaturą tarnowską, czy przed ministrem, no to strona zderza się ze ścianą. Nie ma takiej osoby, bo najczęściej jest odpowiedź: za słabo znam historię miasta Bochnia, nie znam tej struktury, w związku z czym nie zaopiniuję. W związku z czym z pewnością jest potrzebna osoba, która byłaby w stanie opiniować zamierzone działania. Już niekoniecznie z ramienia strony, tylko jako osoba niezależna. No i pytanie, kto to miałby być? Na razie takiej osoby nie ma.
Znaczy, wie pan, powiem panu tak, że z praktyki y, mamy tu na sali y, wieloletnich dwóch burmistrzów, którzy panu powiedzą, że gmina dokładnie zderza się z taką samą ścianą, jeżeli chodzi o konserwatora zabytków. Więc no, nie wydaje mi się, to znaczy ustanowienie takiego etatu i ustawienie kompetencji takich, a nie innych nie spowoduje, że nagle zatrudniona na tym, na tym stanowisku osoba będzie miała tę wiedzę, o którą panu chodzi.
Opinia nie jest wiążąca, jak pan wie.
Nie jest, nie jest wiążąca, ale to jest przynajmniej argument w sporze, bo przykładowo e, nawet przy próbie prowadzenia mediacji przed Wojewódzkim Sądem Administracyjnym w Warszawie, pierwsze pytanie, które się pojawia, czy mają Państwo jakąś opinię?
I nie będzie to w żaden sposób wiążące.
Dobrze, no ale to można zlecić sobie. E, proszę Państwa, Państwo porównujecie Bochnię do Krakowa.
E, można, tylko komu? Tylko komu?
Tylko przypomnę, popatrzcie sobie na, po pierwsze, dochody Krakowa, jakie ma, i po drugie, popatrzcie sobie na zadłużenie. Bochnia, przypomnę, ma w tej chwili prawie czterdzieści osiem milionów zadłużenia. Prawie czterdzieści osiem milionów zadłużenia. Tutaj pan przedstawiał propozycję, prawda, zielonych stref, państwo też o tym mówicie. Przepraszam, a co zostało zrobione ostatnio w ramach rewitalizacji Rynek od nowa? Przecież to jest betonoza według mnie.
Zlikwidowano.
Państwo mówicie o zabezpieczaniu odwodnienia. A przepraszam bardzo, widzieliście, co płynęło ostatnio podczas ulewy szóstego czy dziewiątego czerwca? Proszę Państwa, przecież to były rzeki. Ulica Kraszewskiego, ulica Solna, Biała, Rynek. To były jedne wielkie rzeki, ponieważ zlikwidowano wszystkie punkty odpływowe. No i o czym my, proszę Państwa, mówimy w tej chwili? Trzeba przywrócić przede wszystkim to, co było przed tą tak zwaną rewitalizacją, ja to nazywam wprost dewastacją.
Bo jak, jak długo jeszcze te budynki wszystkie w centrum miasta mają być zalewane? I o tym powinniśmy mówić. Mamy prawie czterdzieści osiem milionów zadłużenia. Są tu punkty dotyczące zabezpieczenia budowy zbiorników retencyjnych, yy, yy, czy też należałoby przede wszystkim zacząć od budowy tych yy, punktów odpływowych, żeby tymi rurami, które mamy wstawione nowe o średnicy sześćset milimetrów, płynęła woda w pewnym momencie, kiedy zdarzy się gwałtowna ulewa, bo na razie tam jest powietrze, proszę Państwa. Bo ta woda nie ma jak wpłynąć do tych rur. I przepraszam, i to nie trzeba być doktorem, profesorem czy kimkolwiek innym, aby to zauważyć, bo to prości ludzie, którzy idą ulicą, widzą i mówią: ludzie, co wy robicie? I do tego powinniśmy się odnieść. czterdzieści osiem milionów zadłużenia. Tu jeden wniosek był bardzo słuszny, jeżeli pozwolę sobie ocenić tutaj pani, która wspomniała o konieczności budowy zespołu szkolno-przedszkolnego na obszarze osiedla Proszowskiego. Rzeczywiście jest to obszar, który jest w tej chwili bardzo prężny, tam powstaje najwięcej nowych budynków mieszkalnych, a tak naprawdę nie ma tam ani jednego budynku, który, w którym mieściłaby się szkoła. Czyli tak naprawdę widać wyraźnie, że jeszcze płacimy dodatkowo, proszę Państwa, za przewóz dzieci. No bo wiadomo, tam jeżeli jest powyżej trzech kilometrów, czy okolice Smykowa, ulicy, okolice ulicy Krzyżanowickiej, gmina jest zobowiązana zapewnić transport tych dzieci do szkół. I nad tym przede wszystkim, proszę Państwa, ja proponuję, aby, aby skoncentrować się na kilku mocnych zadaniach, które będą zrealizowane, bo my mamy strategię w tej chwili. Tylko proszę sobie wziąć tą strategię i zobaczyć, ile punktów zostało zrealizowanych. Czy połowę? Nawet nie. Podejrzewam, że trzydzieści, trzydzieści kilka procent. Więc nie mówmy, nie wrzucajmy zadań. Państwo mówicie jeszcze o tej uchwale krajobrazowej. To mnie szczególnie dotyczy, bo to jest punkt, gdzie, przepraszam, jedno ze stowarzyszeń zaproponowało, aby zrobić taką księgę norm, można powiedzieć, prawda? Czyli dobrych obyczajów. Proszę Państwa, do dzisiaj nie powstała. pięćdziesiąt dwa tysiące złotych wydaliśmy i zero, nic nie mamy.
Ile?
Państwo mówicie, żeby ci ludzie tworzyli jakieś reklamy, a przepraszam, według jakiego wzorca? Według jakiego wzorca? Dziękuję.
Można? Bardzo proszę.